Kocham życie na ziemi, kocham być wśród was. Kocham też samotność i zabawy smak. Kocham patrzeć w twe oczy, kiedy bije z nich blask. Otulam cię płaszczem radości, a to jest miłości znak. Kocham życie na ziemi, kocham być wśród was, kocham też samotność i zabawy smak. No właśnie, mamy wiele znaków, po czym rozpoznać, że ta energia miłości, a właściwie jest to, już kiedyś mówiłam, poziom ósmy, ten uniwersalny, złoty, jest to połączenie łączące i tak mówi Huna, że miłość to jest połączenie na ósmym poziomie. Mamy tych połączeń poziomów. Jak rozpoznać? I kiedy rozmawiamy o chociażby dzisiejszym święcie walentynkowym, czasami słyszę, my obchodzimy to święto codziennie. I jasne, i tak ma być. Tyle, że jak obserwuję tych ludzi na co dzień, praca, praca, te oczy są takie zaangażowane w jakiś czyn. Nie bije z nich czułość. A co to jest świętowanie? Świętowanie to jest blask, to jest światło. Dlatego ten slogan my świętujemy codziennie dotyczy nielicznych. My też z mężem świętujemy codziennie i wykorzystujemy każdą okazję, by jeszcze bardziej podkręcić uczucie do nas. Jednak to nie jest tylko więź, jeśli chodzi o partnerstwo. Przecież świętowanie to także jest rozświetlanie nici połączeń z wszystkimi innymi ludźmi, ze wszystkim, co istnieje. To tyle wstępu, ale też następna część, którą chcę omówić, bardzo łączy się z tematem miłości. Obejrzałam parę dni temu film, baśń. Super. Iwan i zaczarowany osiołek.
I generalnie można by powiedzieć, no pięknie zrobiony, tak bardzo wartościowy film. Ale jak przeważnie w każdym filmie jest pewna pułapka i właśnie o niej. I dlaczego mnie to tak nastroiło? Z dwóch powodów. <coughs> Z jednego, że to kolejny film taki, z drugiego, że właśnie jest święto walentynkowe, które mówi o poziomach energii, kiedy spotykają się dwa serca, kiedy jest otwarte serce i może płynąć blask. Pierwszy właśnie wiele lat temu już to zauważyłam w baśniach, że siły ciemności, czyli te, które nam nie za bardzo służą, uważają za bohatera i wynagradzają tych, kto chce oddać życie za kogoś. I też pamiętam, jest taki zapis w jakiejś księdze, nie ma cenniejszej miłości, jak oddać życie za przyjaciela. I to ma naprawdę ogromne konsekwencje, głównie w rodzinach, że jeden za drugiego chce cierpieć. Mąż za żonę, żona za męża. Nagminne to jest, że dzieci za tego słabszego w rodzinie. I to nie jeden przypadek, gdzie mama choruje, córeczka choruje. Jeśli jest dziecko związane bardziej z tatą, to tata jest słaby, to go z pracy wylali, to inne ma niepowodzenia. I dziecko to pokazuje złym stanem. Zaczyna chorować, albo rani się, albo ma wypadek. I przychodziły do mnie takie istoty, które bardzo chciały ratować partnerkę, dziecko. I wówczas ja robiłam jedno podstawowe ćwiczenie. I może się tobie to przydać. Kiedy ktoś ci powie, ja chcę ciebie uratować, ja chcę ciebie uratować z alkoholizmu, ja chcę ciebie uratować z tej biedy, ja chcę cię uratować z tej choroby.
Czyli biorę to na siebie, tę energię. I tu może przytoczę konkretny przykład. Mówię do mamy, która przyszła z dziewczynką czteroletnią. Połóż się. A do dziewczynki mama leży na ziemi, na podłodze, a do dziewczynki, a teraz uratuj mamę, bo twoją wolą, żeby twoja mama wstała. Dość długo się siłowała, aż się rozpłakała. I wtedy mama z własnej woli wstaje. I to uratowało to dziecko. Już wiedziała, że jest bezsilna w niektórych sprawach. Podobnie było jeszcze, no nieraz taki był przypadek, była też kobieta, która bardzo swoją partnerkę chciała uratować, która brnęła. Ja jestem silna, ja dam radę, ja ją wyciągnę. Zrobiłam z nią to samo. Ja byłam tą partnerką, która bez woli sobie chciała. Leżałam. Ja po prostu chciałam sobie leżeć i dajcie mi spokój. Siłowała się długo. Nie chciała się poddać. A ciało bezwładne, bezwładne. I ja mówię, i teraz zobacz, nie uratujesz nikogo, nikogo wbrew jego woli. I teraz jeszcze na koniec tego krótkiego filmu o miłości, a to jest przepływ na równym poziomie. Jestem tu, a ktoś tu, ja chcę go ratować. Będę spadać, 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 będę chorować, zatapiać się, ale go nie podniosę. Co innego jest troska taka. Robię coś, ale bez dźwigania, bez brania na swoje barki jego problemów. Bo bardzo często, ale mnie barki bolą, albo prawy boli, albo lewy boli. No pewnie, bo nie dosyć, że nosimy swoje woreczki, swoje historie, które i tak trzeba pozbyć się, to jeszcze zakładamy wór mamy, albo taty, albo przyjaciela. I wracam. Miłość to połączenie na ósmym poziomie. Miłość wszystkich tak samo traktuje. I skoro miłość, energia miłości, to połączenie jest równe dla wszystkich, wszyscy jesteśmy równi na ósmym poziomie, to i teraz komu zależy, Żebym oddała życie za kogoś. To co to znaczy? Ja oddaję życie za kogoś i ten góruje. To teraz pokaż mi, gdzie tu jest miłość. Oddaję za kogoś życie. Choruję, biorę biedę na siebie za kogoś. To nie jest miłość. I zachęcam Ciebie, rozpatrz swoją sytuację rodzinną. Czy bolą plecy, czy bolą barki. Kto kogo tutaj naśladuje i chce jego los wziąć, bo to jest wszemobecne. I świętujmy. Świętujmy, czyli rozświetlajmy. Ja już to omówiłam rok temu, na 14 lutego wprowadziłam film, że jednostki świecą. Jednostki są na poziomie właśnie tym przepływu, równości. A taki dzień, jak walentynki chociażby, skłania nawet te betony, żeby iść do kwiaciarni, żeby troszkę się zainteresować, co dać partnerce, partnerowi, żeby miło spędzić czas. To jest chwila, możemy powiedzieć podobnie jak Wigilia czy Wielkanoc, żeby załagodzić różne swary, przyznać się do swoich błędów, przeprosić i powiedzieć o tym, o co nam chodzi, czyli na rozmowę. Czy to będzie przy kawie, czy przy winku, czy przy lodach. Nie ma znaczenia. Ale niech to będzie atmosfera. Atmosfera wyciszenia i tylko my. Do usłyszenia, do zobaczenia.